Zanim przedstawię następny dowód o powrocie Pana Jezusa Chrystusa w pierwszym wieku naszej ery, to ponownie małe porównanie, taka zabawa logiczna. Ponieważ wielu futurystów uważa, że zmartwychwstanie, które ma na nich przyjść, będzie fizyczne, że dostaną nowe materialne ciała, jak Jezus po swoim zmartwychwstaniu, ale takie nowe ciała, żeby zmieniali lokalizację niczym teleport, żeby przechodzili przez ściany, a niektórzy nawet głoszą, że będą mieli piękniejsze ciała, bez najmniejszej skazy. Czytam. Jeśli bowiem zostaliśmy z Jezusem wszczepieni w podobieństwo Jego śmierci, to będziemy też z Nim wszczepieni w podobieństwo zmartwychwstania. I ten fragment obok kilku innych ma świadczyć o tym, że właśnie futuryści otrzymają nowe fizyczne ciała. Ale kto by się przejmował pierwszą częścią tego zdania od apostoła Pawła? Więc uświadamiam, jeśli faktycznie chcesz tego ciała fizycznego na podobieństwo Jezusa, to najpierw ukrzyżuj się na Jego podobieństwo. A innymi słowy, ten fragment traktuj duchowo, symbolicznie. A teraz werset tego odcinka. Uważam bowiem, że cierpienia teraźniejszego czasu nie są godne porównania z tą przyszłą chwałą, która ma się w nas objawić. W tamtym pokoleniu miała objawić się chwała powrotu Pana Jezusa. Lokalne wersety wzmacniają ten przekaz, czyli werset 13 oraz 22, 23 8 rozdziału Rzymian. Właśnie wtedy w ich pokoleniu miał się odbyć sąd ku życiu lub ku śmierci. Właśnie wtedy miało dokonać się zmartwychwstanie ciała duchowego. Ale jakby komuś było mało, czym jest ta przyszła chwała, to proszę jeszcze spojrzeć do Kolosan 3:4, 1 Pawła 4:13, Filipian 3:21, 2 Tesaloniczan 1:6-10, Hebrajczyków 2:1-5, 1 Jana 3:2 i tak dalej. Chwała, która miała się w nich objawić, była ściśle związana z powrotem Pana Jezusa. Zresztą jakiej innej mogli oczekiwać? Zakończę to jeszcze jedną obserwacją z Rzymian, że nieustannie w tamtych czasach ludzie poruszali się w duchowych obietnicach Bożych, no w Nowym Testamencie szczególnie. Nadzieją bowiem jesteśmy zbawieni, a nadzieja, którą się widzi, nie jest nadzieją, bo jakże ktoś może spodziewać się tego, co widzi? Ale jeśli spodziewamy się tego, czego nie widzimy, to oczekujemy tego z cierpliwością. Hej!